Mi się...
Długo się ładuje.
Oh my goodness, stream mode. Patrzę się na rękę.
Ładny, ale ładny, ładny.
Widziałem, się chyba na O V R Toolkit popatrzyłeś.
Nie. Ja to, rob... ja to robię tak dyskretnie, że nawet nie wiesz kiedy.
Nie.
Pijemy?
Ty, to czekaj, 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 to będzie tym.
No tam w planach miałem na...
Duku, może Duku nazwać, żeby było, żeby była jakaś sensowna walka.
I za, i za siebie.
Tak jest.
T, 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 A, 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 patrz.
Je, I do buzi mój ogon. Do buzi. Bierz, bierz to do buzi.
Gej!
Do buzi, weź. Do buzi.
Mogę za łóżko?
Coś ci nalać?
pięćset dolarów.
Kurde, tak drogo?
Okej.
No cóż, no celebryta się ceni, nie?
Kurczę. A mogę na, mogę na, mogę na zeszyt?
Nope.
Kurde, no. To muszę zarobić.
Co? Czekaj, bo, bo za dużo ludzi gada, że <laughs> jakieś odlewy w mojej dupie chcą robić, nie wiem. Ja nie wiem. Oni chcą zalać mi dupę betonem. <laughs>
Hold up. Wait a minute.
I chcą zalać betonem moją dupę.
Mają rozmach, skurwysyny.
Dave, chodź do buzi.
O Boże.
Tasiemca.
Uzi? Trzeba stoi na plecach?
Nie wiem, na razie podłożę.
Stoisz. Aha. Na obcasach.
Przecież tam nie, przecież tam nie widać tych obcasów, to, to jest za małe.
Podłoga je wpłynęła.
<laughs> Dokładnie. Tam jest jeden palec.
Patrzę na te stópki.
Dave, ty nie masz palców u nogi, ty masz jednego palca u jednej nogi. Takie te stopy mają
jedenaście palców.
Dave, family friendly proszę.
Dobrze.
Dave jest dla mnie od lat osobą w VRChacie, która jest najbardziej family friendly.
No.
Nie widziałam nigdy osoby, która była, była dla mnie osobiście bardziej family friendly. Od już kilku lat.
Jeszcze jest.
Taki chuj!
Kurwa, nie poznam mnie.
Patrz, co żeś zrobił. Nie zaopatrzyłeś bardzo rzeczy, tak musi mieczem mieszać.
Tylko że w niebieskim.
Każdy ma jakiś fetysz.
Znowu mi tracking gubi.
Moczenie miecza w piwie. Fetysz.
Ej! Ciekawe jakiego?
Później, później oblizuje.
I po języku.
Gdzie jest...
Tak, takie, takie, takie metaliczne i w ogóle.
Nie, jest taka opcja, wiesz. Tak, tak.
Dobra, tak się zastanawiam, co ty robisz.
Nie, nie, nie jestem zainteresowany. Nie, nie. To było w twojej, to było w twojej pupie.
To było w twojej pupie.
To było w twojej pupie, nie, nie.
Niektóre rzeczy wychodzą z dupy.
Z dupy ten zeszczur, dosłownie.
Tak samo jak mój bąk.
Co?
Zobacz, co on kurwa robi. Dupę takiego
Pona.
Poskręcało.
Poskręcało się w pięciu miejscach.
Było tak, że głowę miałeś na dole, a tyłek wypięty centralnie do wszystkich.
Chuj.
No wszystkich ma, ma, wszystkich ma w dupie. Pan to już pijany? <laughs> Czy wszystko w porządku?
Gdzie ja jeszcze... Ja jeszcze żyję.
Może zadzwonić po rodzinę, po kogoś bliskiego, niech przyjadą.
Eee, nie.
Ale my nie...
Nie, nie, nie trzeba, ja dam radę. Ja pójdę, spokojnie.
Ale my niedługo zamykamy.
Gdzie jest?
A tobie co?
To jest dopiero północ jest.
Dobrze, to niech pan na razie odpoczywa. Tutaj najwyżej pana wyprowadzimy na ławkę przed barem.
Co ten pijany?
Tak, tak, tak.
Kwity różowa landrynio.
O kurwa. Chyba przesadziłaś.
Ach tak, oczywiście.
Chodź.
Why are you running?
No jak nie, Taurus tańczy.
Kurde. On... Te...
O kurwa!
Teraz się dowiedziałeś?
Kolejny gej do naszej ekipy.
No.
No.
Co tu...
Spotkałem człowieka tej samej kultury.
Co tu się dzieje bez, beze mnie?
Cześć. Nóżki.
Okej.
Czekaj, nóżki się dzieją.
Panie kierowniku. Bo my tutaj niedługo zaczynamy, a ten pan chyba już zezgonował pod tym barem. <laughs> Co mamy z nim zrobić?
Ty się tym panem nie przejmuj, on tutaj należy.
Aha, czyli mamy go przeno przenocować na jednym z kanap.
Współwłaściciel?
Nie.
To jest właściciela. Rodzina.
Ma drink pass.
Drink pass.
Albo drunk pass.
Nie. Widzę to logo.
Tu mam dobry widok. Będę jak kamera przemysłowa.
Wysokości, no.
Hej.
A to masz fajnie.
Klękaj do miecza.
No.
Klękaj do miecza.
Ja ciebie...
A, nigdy nie zapomnę, nigdy nie zapomnę legendarnego tekstu.
Naszym obrońcą.
Co kurwa?
Przejdź do, do satanizmu.
Zawsze do tego taki jeden
Czekaj. Powiem.
Podnieś się.
Dawaj, dawaj,
Stoisz na nogach? Kiwi.
Tak.
Masz nową sk skrobaczkę do pięt.
Kata, patrz jaką skrobaczkę dostałem od ZiPka do pięt.
Aż zajebiste. A teraz można ogolić sobie wąsy.
Co zapraszam?
O tego. Jedynie do czego bym używał to kontrolery Vive'ów, to do tego.
No, jeszcze, jeszcze.
Nie wiem co.
Error ma. Bro.
Skrytik, skryptorolls.
Opona, umrzyj kurwa.
To nie sztylosz ty! Umrzyj jeden ty.
Umrzyj!
Ty umrzyj! Ty umrzyj! Ty umrzyj, Astolfie jeden ty, no, Trapcard, no, no, fajnie, YouTube, twoja strona na YouTubie, weź, weź, weź tego gówno z moich oczu.
Science.
Efekt włączyło. Nie wiem,
O nie! O nie! O nie!
Admin, ale to chyba nic nie...
Nie wiem, co mu się... Error mózgu.
Czekaj, bo nie mogę zmienić awatara przez tego awatara.
Jak prezerwatywa wygląda.
No, od samego początku.
Duży ty kondom.
Słuchaj, jest, jest pewna różnica pomiędzy puszczeniem bąka a, a kurde loda na publiku, dobrze?
Zaczyna się. To nie jest publiczne.
Od kiedy to jest rurę?
To jest miał, miał od urodzie... tego, od dzieciństwa. Od urodzenia własną rurę. Czekaj, który to był?
Jest! Fajnie.
Mój jest grubszy.
Ale mój jest chrześcijański, mój jest poświęcony, kurwa. Ja, mój jest poświęcony. Nie wygrasz ze mną. Nie, on ma większy.
Pamiętaj, że nic nie widzę.
Właśnie. Dawaj ogonek Wini.
Ja pierdolę, ta woda jest taka mętna, że ja swoich stóp nie widzę, ja pierdolę.
Gdzie ty? Ty, ty gdzie ty jesteś?
Nie no, żartuję sobie. Nie no, żartuję. Ja jestem na basenie.
Aha.
Słuchaj, ja mam pytanie, czy ty je pierwszy... Czy ty je pierwszy raz
jestem.
Ja myję... No kurwa, chata, ja nie myłem z dwa miesiące stóp, co ty chcesz?
No beka w chuj.
Pięty się same nie zeskrobią, kurwa.
A.
Śmierdzi pewnie jakby się kot zesrał, strefa leżenia.
Czemu przychodzisz i nic nie mówisz?
Co? Ja zazwyczaj nic nie mówię.
Dlaczego brygasz czerwono?
I mleko będzie wielki.
Nie, akurat nie te.
No God! This is the taste of cum, I don't know.
Mm, witam, milordzie.
Witam.
E, czy można, można poprosić gustowne whisky?
E, niestety mamy tylko dzisiaj piwa.
Uuu. To niech zatem stracę. Gdy już tu jestem, nie będę nigdzie indziej, to poproszę jakieś, jakieś takie dobre.
Właściciel jeszcze nie dostał koncesji na, in, na inny alkohol. <laughs> Proszę.
Dobrze, dobrze. Ach, proszę się nie przejmować moim wzrostem, jestem dorosły. No, fuck, nie na, nie na ten. Aj, aj. O, panna.
Cute.
Witam, uszanowanie.
Ładanie i...
Dokładnie tak. Ładuję.
Tak, ładowanie.
Pozycji do sikania.
Idę się przejść na chwilę.
Masz.
Chyba.
Teraz tak
Cicho, cicho.
No.
No podstaw kubeczek, podstaw. No
Nie.
Sukienkę, sukienkę ma długą, nikt nie będzie widział.
Tam nie możesz, nie ma tak. Dobra, same
Tutaj jest...
No nie, do przodu właśnie.
Ten tam.
Do bory, już, je, już jest za późno na muczenie.
Czemu?
O tej, o tej porze to już krowy śpią.
Zaraz wejdzie na desktopie.
ZiPeK, ZiPeK, ja go przytrzymam, a ty go dawaj! Ja go trzymam, nie ucieknie! Trzymam go z całej siły! Nie ucieknie!
To był Asus.
No.
Asus lepiej to robi.
Piękna para.
Jadę!
Kata,
Co tam?
Kata jedzie na autopilocie.
Czekaj, bo ja mam autopilota, nie wiem, co się dzieje.
Ej, ona zaraz odleci.
Nic nie robi, a idzie do przodu.
ZiPeK jest wyprany. Wyprany w parwolu.
Otwórz!
Zablokowane za godzinę, dopiero się otworzy.
Proszę wyciągnąć tą broń. Proszę wyciągnąć tą broń. Kurwa, na ziemię z tą bronią! Z tym mieczem, już!
Get on the ground!
Na ziemię!
Kurwa, nie mam się... Muszę...
Na ziemię, już!
Get on the ground right now!
Proszę.
Halo? Potrzebuję posiłki.
Nie, wstań.
Na ziemię, kurwa.
Dopiero co to myłam!
Czekaj, bo, bo mnie aresztują teraz.
Dopiero co to myłam!
Get the fuck out of here!
Niedobry, niedobry ZiPeK. Niedobry ZiPeK.
Kurwa, myłam tu podłogę dopiero.
Z parmezanu?
Spiętano.
Czymś? Spermazonem?
Ale pozamiatał, o chuj.
Wygrałeś tym, wygrałeś!
Spiętano.
Pasuje do ciebie.
Kurde, jak może być kata jeszcze bardziej słodka? Chyba mnie zastrzeli zaraz. Sorry.
Odczekaj to.
Hał, hał, hał. Bawimy się w chowane, chowanego.
Nie mam je.
Gdzie jest? Gdzie jest Aroce? A tu jest! Gdzie jest Aroce?
Cholera, ale mam widok.
Gdzie jest Aroce? Tu jest!
Surprise, motherfucker!
Patrz, patrz, patrz. To jest przycisk, który musisz kliknąć. Jak go nie klikniesz, nie jesteś... Nie jesteś jego fanem. Subscribe.
Tak.
Ja go subuję, a ty mnie subujesz?
Tylko, że- Ty, ty, tylko, tylko popatrz, tutaj
A?
Eee, nie wiem, bym musiał przejrzeć listę, bo mam sporo ludzi.
masz YouTube. Join YouTube. Subscribe.